Polska w górą, ZSRR, Słowenią, Królestwo Włoch i totalistyczna Japonia wygrywają wojnę.
Aha, okej Niemcy.
Jaki piękny dzień. O kurcze, co tu się dzieje? Tato, ale fajnie flagę.
Tak wiem, synku, mam flagę Królestwo Portugalii.
Co ty się Portugalii dzieje? Zaraz sprawdzić, kto to jest. Portugalia, co tu się dzieje?
Hiszpania, spokojnie, i to jest mój ojciec, Królestwo Portugalii.
Aha, okej.
Czas natworzyć Imperium Brytyjskie. Wow, ale super.
O co jest? Jest nową flagę syndykalista demokratycznej niemieckie.